Piąty odcinek testowej środy. Testowa środa, czyli testowanie kosmetyków i aplikatorów, wszystko co jest związane z kosmetyką. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj na tapet kładziemy płyn micelarny. Dosyć popularny kosmetyk, ale tak naprawdę do czego służy, jak się z nim obchodzić i jak go używać. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Zostań ze mną do końca. No więc co to takiego jest płyn micelarny? Jeżeli otworzysz internet, to można powiedzieć, że to jest dosyć popularny kosmetyk. Kosmetyk, który właściwie każda kobieta albo ma obecnie, albo miała kiedyś w swojej kosmetyczce. Jest dosyć często używany. No ale właśnie, co z tym używaniem, jak go używasz, w jaki sposób, do czego, jakie jest jego przeznaczenie. Dzisiaj o tym wszystkim. Powiem Ci, jak to najczęściej wygląda z kobietami, z którymi ja mam doświadczenie, z którymi ja prowadzę pielęgnację. Płyn micelarny, kiedy spotykam się z kobietą i mówię do niej, proszę Cię, powiedz mi, pokaż mi, w jaki sposób prowadzisz swoją wieczorną pielęgnację. Pokaż mi krok po kroku, jak to robisz. Bardzo często powtarza się podobny schemat. Biorę waciki, biorę butelkę z płynem micelarnym i robię demakijaż całej twarzy, w tym też demakijaż oczu. Co potem robisz? A potem nakładam krem na noc i idę spać. Tak często wygląda właśnie pielęgnacja twarzy kobiet, z którymi to ja mam do czynienia. Tak też wyglądała moja pielęgnacja osobista przez długie, długie lata, ponieważ żyłam kiedyś w przekonaniu takiej mody, właściwie to takiego trendu, który panował, że twarz myjemy wszystkim, tylko nie wodą. Wodą absolutnie nie dotykamy twarzy, ponieważ woda twarzy, skórze na twarzy szkodzi, chociaż właściwie to nie wiem dlaczego tak było, ale poddałam się tej modzie, poddałam się temu trendowi i żyłam w tym przekonaniu, więc znalazłam sobie rozwiązanie. Przypuszczam, że tak jak większość kobiet z mojego rocznika, i używałam właśnie płynów micelarnych zamiast wody do demakijażu skóry mojej twarzy wieczorem. Ale co takiego jest w płynie micelarnym i jak go użyć? No więc płyn micelarny jak najbardziej tak, oczywiście, że możesz go używać jako produktu do demakijażu, ale w pierwszej fazie demakijażu. To nie jest produkt, który zastępuje płyny do demakijażu, płyny czy produkty, żele, pianki, mleczka do mycia twarzy. Produkty do mycia twarzy to są produkty do mycia twarzy. Płyn micelarny służy do rozpuszczenia Twojego makijażu. Jeżeli potrzebujesz takiego oczyszczania dwustopniowego, dwufazowego, to najpierw proponuję Ci użyć właśnie na waciku płyn micelarny, nalać troszeczkę na wacik płyn micelarny i przemyć skórę twarzy najpierw z tej pierwszej takiej warstwy makijażu. W kolejnym etapie weź produkt do mycia twarzy, mleczko albo żel, albo piankę, albo jakąś emulsję, to co używasz, ale to co jest z przeznaczeniem do mycia twarzy i dodatkowo też pielęgnuje skórę Twojej twarzy. Dzień dobry, Agnieszko. Zwilż ręce dłonią, nałóż ten produkt na skórę twarzy i myj około minutki swoimi dłoniami właśnie buzię, rozpuszczając swój makijaż. Tak wygląda demakijaż. Później zmyj tą skórę twarzy pod bieżącą wodą Osusz delikatnie ręcznikiem przeznaczonym właśnie do wycierania tylko twarzy, nie całego ciała, tylko twarzy. O tym już było, więc nie będę opowiadać dłużej. Albo w ręcznik papierowy, tak jest najlepiej, najbardziej higienicznie i wtedy Twoja twarz jest przygotowana do dalszych kroków pielęgnacji. No ale co z tym płynem micelarnym i dlaczego właściwie on nie może służyć jako produkt do demakijażu? Bo płyn micelarny zawiera cząsteczki, które nawet zawarte są w nazwie. To są micele. Micele to są okrągłe cząsteczki detergentu, który ma za zadanie, on jak magnes wyłapuje cząsteczki brudu, kurzu, w tym też makijażu ze skóry Twojej twarzy i rozpuszcza ten brud, też pot, rozpuszcza ten brud na skórze Twojej twarzy, ale to nie jest produkt, który zostawia Twoją skórę czystą. Skąd wiadomo, że to jest detergent? Wyobraź sobie, jak jesteś w swojej kuchni, kiedy jesteś no nawet po obiedzie i kiedy masz umyć swoje naczynia, jak wygląda płyn do mycia naczyń w połączeniu z wodą. On zaczyna się pienić. Każdy płyn do mycia naczyń się pieni, każde mydło się pieni, każdy detergent właściwie się pieni. I co w takiej sytuacji? Jak wygląda, co ma płyn do mycia naczyń do płynu do demakijażu? Chcę Ci pokazać przy dzisiejszym doświadczeniu właśnie takie proste doświadczenie, może Ci to uświadomi, jak wyglądają te micele z bliska, dlaczego to jest taki detergent. Więc biorę wacik, biorę odrobinę płynu micelarnego, który nakładam właśnie na wacik. Zobacz, rozmyje mi się makijaż z ust. Widzisz? Widzisz, co to jest? Nawet tutaj już się oddzieliło od wacika. To jest piana. Piana, która powstała właśnie z detergentów zawartych w płynie micelarnym. Płyn micelarny rozpuszcza Twój makijaż, ale nie pielęgnuje skóry. To tak jakbyś umyła naczynia bez użycia wody, samym płynem do mycia naczyń i tylko wysuszyła ręcznikiem do sucha, schowała do szafki na kolejny posiłek. Smacznego. Mam nadzieję, że Twoja wyobraźnia zaczęła działać. Mam nadzieję, że już wiesz, co ja mam na myśli. Pokażę Ci z kolei, jak bardzo skuteczny jest płyn micelarny właśnie w rozpuszczaniu różnego rodzaju zanieczyszczeń. Mam pędzelek, który jest pędzelkiem kopytko od podkładu. Zobaczysz, jak rozpuści ten podkład, a do tego będzie mi potrzebna szklanka. No i oczywiście płyn micelarny, odrobina płynu micelarnego. No i zobaczmy, co się wydarzy. Tak na skórze Twojej twarzy wezmę więcej tego płynu, bo zaraz wszystko wciągnie pędzelek. Tak na skórze Twojej twarzy właśnie wygląda to rozpuszczanie codziennego makijażu wieczorem. Zobacz. Zobacz. I tak powinnam teraz wymieniać ten płyn micelarny w tej szklance, myjąc pędzelek. Pędzelek był bardzo brudny, ale zobacz, co tutaj się dzieje. Zobacz, jak to wszystko zaczyna się rozpuszczać. Tak na skórze Twojej twarzy dzieje się też z demakijażem, jeżeli używasz tylko i wyłącznie płynu do demakijażu. Ja go sobie tutaj teraz wytrę w chusteczkę.
Wytrę sobie w jeszcze jedną chusteczkę. O, teraz mogę Wam tutaj pokazywać, bo nie będzie mi tutaj ciekło. Zobacz. Pędzelek wygląda na względnie czysty, ale to jest tak na szybko, słuchajcie, to jest tak na szybko. Pędzelek wygląda na względnie czysty, powinnam jeszcze poświęcić chwilę czasu, to było bardzo szybko, żeby jeszcze go trochę powyciskać, ale zobacz, z zewnątrz wygląda całkiem nieźle. Właśnie, z zewnątrz, to jest dobre określenie, tak też Twoja skóra twarzy z zewnątrz wygląda na względnie czystą, ale dzień dobry, dzień dobry, Bożenko. Ale właśnie, jak to wygląda później tam głębiej. W Twojej skórze twarzy są pory, są różnego rodzaju linie, zmarszczki. W te linie, zmarszczki i pory również wchodzi Twój makijaż. Co się potem dzieje? To jest pożywka dla bakterii. Poza tym dochodzi do, czasami, jeżeli masz skórę bardzo wrażliwą, dochodzi do stanów zapalnych, są zatkane pory, tworzą się zaskórniki, no i nawarstwia się Tobie tak naprawdę tylko problem. Będziesz potrzebowała później grubszych produktów do pielęgnacji skóry twarzy, więc zadbaj teraz już dzisiaj o to, jak pielęgnujesz swoją skórę twarzy wieczorem. Weź pod uwagę, że mam nadzieję, że te dwa doświadczenia z wacikiem i doświadczenie ze szklanką z płynem micelarnym i jak on działa, jak on rozpuszcza Twój makijaż, ale nie myje, nie pielęgnuje Twojej skóry. To tak jak teraz ja zrobiłam. Wytarłam ten pędzelek tylko do sucha w chusteczkę higieniczną i koniec. I nic więcej nie zrobiłam. Czy wyobrażasz sobie, że teraz ten pędzelek, gdyby on wysechł, mogłabym użyć z powrotem na skórę mojej twarzy, czy Ty byś użyła na skórę swojej twarzy, nakładając podkład? Czy uważasz, że ten pędzelek jest czysty? Tu się aż prosi, żeby włożyć go pod bieżącą wodę. Najlepiej, żeby jeszcze użyć mydła, żeby go domyć, ale pamiętaj, że potrzeba wody. Po płynie micelarnym zawsze spłucz twarz wodą, użyj wody. Płyn micelarny nie załatwia sprawy, bo ile razy użyłaś tonę wacików, bo umówmy się, to jest tona wacików, myłeś buzię wacikami tak długo, tak sukcesywnie płynem micelarnym, że już wydawało się, że ostatni wacik właściwie jest czysty. A potem na przykład, jeżeli Twoja pielęgnacja jest bardziej rozwinięta, nałożyłaś tonik na przykład na kolejny wacik, no bo jeszcze stonizujesz skórę twarzy, nałożyłaś tonik i o, tonik spowodował, że wacik jest brązowy. Tam był jeszcze podkład. Miałaś tak? Bo ja właśnie tak miałam. Także jeżeli Ty miałaś bardzo podobnie, mam nadzieję, że to nagranie dzisiaj pokazało Ci, do czego służy płyn micelarny, jak powinnaś go stosować i jakim krokiem w Twojej pielęgnacji on jest. Jeśli lubisz ten kosmetyk, jeśli lubisz ten produkt, używaj go jako pierwszy stopień do demakijażu, ale po nim pamiętaj, woda i produkt do mycia twarzy też przy użyciu wody, produkt, który pielęgnuje Twoją skórę twarzy, który zatrzymuje starzenie, który ochrania skórę twarzy i przede wszystkim ją nawilża, bo płyn micelarny nie nawilża, tylko on będzie powodował miejscowe wysuszenie i będzie Twoja skóra się broniła, przetłuszczając się. Jeżeli już dziś borykasz się z błyszczącą strefą T, To płyn micelarny na pewno Ci nie pomoże w zlikwidowaniu, nawet jeżeli jest to płyn micelarny, który jest matujący, bo ma działanie matujące, absolutnie Ci w niczym nie pomoże. Twoja strefa T będzie wybłyszczała się jeszcze bardziej i będziesz błędnie pielęgnowała skórę swojej twarzy, bo będziesz myślała, że jest tłusta. Nic bardziej mylnego, ona jest po prostu źle pielęgnowana. Jeżeli masz jakieś pytania, jeżeli chcesz wiedzieć, w jaki sposób pielęgnować odpowiednio skórę Twojej twarzy, albo dotknęłam któregoś z problemów, które masz Ty i nie umiesz sobie z tym poradzić, napisz do mnie wiadomość prywatną, zapytaj mnie, a ja powiem Ci, w jaki sposób powinnaś pielęgnować swoją skórę, bo ja również robiłam kiedyś te błędy, byłam po prostu ofiarą panujących mitów i trendów, ale całe szczęście, że zorientowałam się w porę i że moja pielęgnacja dzisiaj wygląda zupełnie inaczej. Życzę Wam cudownego dnia, do zobaczenia jutro, a jutro będziemy rozmawiać o maseczkach w płachcie, o maseczkach na tkaninie, więc zobaczymy, pokażę Wam, o co chodzi z tymi maseczkami, skąd one się wzięły, dlaczego są tak istotne i dlaczego właściwie są gwiazdą wśród pielęgnacji w kosmetykach białych. Cudownego dnia i do zobaczenia.